Demokracja Bezpośrednia to mała partia, ale może przysporzyć problemów dużej Platformie Obywatelskiej. Politycy demokracji doszli do wniosku, że jeśli w gmachu rządu odbywają się posiedzenia władz PO, to dlaczego w tym samym, utrzymywanym z podatków budynku nie mogłoby się odbyć spotkanie władz demokracji? A jeśli kancelaria premiera odmówi, wystąpią do sądu. Beata Lubecka.
Nocne Polaków rozmowy, wybranych Polaków, a byle kto tu nie wejdzie. Ani nie wiedzie. Bliscy partyjni współpracownicy premiera wjeżdżają tu od czasu do czasu.
Te posiedzenia są głównie dlatego w KPRM-ie, że przewodniczącym partii jest premier.
Przypomnijmy, KPRM to Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, siedziba szefa rządu. Co wtorek odbywają się tu posiedzenia rządu. Od czasu do czasu posiedzenia zarządu partii. Ostatnio przez kilka bitych godzin zarząd PO debatował nad wyborami partyjnymi na Dolnym Śląsku.
O to akurat do Tuska nie mam pretensji, natomiast mam pretensje, że polskie traktuje spółki Skarbu Państwa jak prywatny folwark.
Są jednak tacy, którym praktyka posiedzenia zarządu Platformy w siedzibie premiera się nie podoba.
Gmachy publiczne powinny służyć sprawom publicznym, natomiast nie powinny służyć sprawom partyjnym.
Ten młody człowiek to wiceszef Demokracji Bezpośredniej, młodej partii, która powstała 1,5 roku temu. Na fali protestów przeciwko ACTA. Demokracja Bezpośrednia w liście do biura kancelarii premiera zwróciła się z prośbą o udostępnienie pomieszczeń kancelarii. Per analogia. Zarząd tej partii też chce tam obradować. Jeśli Platforma Obywatelska może, to my też. Partie wobec prawa są równe.
Taka patologia władzy, czyli wykorzystywanie własności publicznej, rodzi kolejne patologie. Platforma Obywatelska, można powiedzieć, że już całkowicie oderwała się od rzeczywistości.
Odpowiedzi z kancelarii jeszcze nie ma. Rzecznik rządu Paweł Graś na naszego SMS-a też nie odpowiedział.
Platforma już w tej chwili tak się mocno czuje, że wszystko, czym rządzi, jest jej prywatne.
Kiedy nierówna walka toczyła się o przywództwo w PO, w rządowym ośrodku w Łańsku premier spotykał się z zaufanymi lokalnymi działaczami.
Zamyka się w ośrodkach rządowych otoczonych ochroniarzami.
Prawdopodobnie skierujemy sprawę do sądu, żeby po prostu wyjaśnił, czy to jest zachowanie zgodne z prawem, czy niezgodne z prawem.
Szef i jeden z pomysłodawców Demokracji Bezpośredniej był w młodzieżówce Platformy. Opuścił formację zniechęcony jej ideologicznym upadkiem. Posiedzenia partyjnych gremiów w siedzibie premiera na pewno są wygodne, a czy to przyzwoite? Można mieć wątpliwości. Dla wydarzeń Beata Lubecka, Polsat News.